Dzień dobry, Kazimierz Kryszak, ze mną jest jak zawsze Bartek Mandziejewski.
Dzień dobry.
Dzisiaj zaprezentuję Państwu ćwiczenie na mięsień najszerszy grzbietu, wiosłowanie sztangą w opadzie tułowia. Ćwiczenie te dedykowane jest osobom, które chcą poprawić wielkość tego mięśnia oraz jego grubość. W udziale tego, w udziale tego ćwiczenia możemy zaangażować również mięsień dwugłowy ramienia, mięsień naramienny, obły większy, mięsień czworoboczny oraz najszerszy grzbietu. Będziemy się starali pokazać taką wersję ćwiczenia, która jak najbardziej zaktywizuje tylko i wyłącznie najszerszy grzbietu, żeby to on miał największy bodziec do rozrostu, a reszta mięśni tylko i wyłącznie była akcesoryjnie włączona do ćwiczenia. Ok, Bartek. Do sztangi. Zdejmujemy sztangę z wieszaków. Wychodzimy kroczek do tyłu i tak jak zawsze zaczynamy od dołu, stopa stabilnie, trzy punkty podporu, palce, zewnętrzna część, pięta, kolana delikatnie do zewnątrz, zrotowane. Teraz tak, pochylamy się, mocno spinamy brzuch, ściągamy łopatki, pochył tułowia, wypuszczasz biodra do tyłu, sztanga wypuszczona mocno, leciutko do przodu, na wysokości mniej więcej połowy piszczeli. Im bardziej jesteśmy pochyleni, tym lepiej zaktywizujemy najszerszy grzbietu. Utrzymasz tak? Utrzymasz. Spięty mocno brzuch, żeby zabezpieczyć kręgosłup. Ok, i teraz przyciągamy sztangę w kierunku bioder. Wypuszczamy delikatnie przed siebie, wracamy do pozycji zero. Złam sztangę mocno, super, łokcie wkręcone i jeszcze raz w kierunku bioder. Ekstra. Jeszcze raz. U góry zatrzymujemy ruch, raz, dwa, wypuszczamy. Dzięki temu mięsień jeszcze mocniej będzie pracował. Troszkę głowę na dół. Pamiętajcie, żeby głowa była zawsze przedłużeniem kręgosłupa. I jeszcze raz do siebie. Super. Odkładamy sztangę. Błędy, które możemy popełnić w tym ćwiczeniu, to przede wszystkim podczas wiosłowania. Bartek, przyjmij pozycję boczną, pochyl się. Zamiast przyciągać rękę w kierunku biodra, po prostu podciągamy ją łokciem do góry. Przez to dużo mocniej będziemy angażować mięsień dwugłowy ramienia i troszkę mniej dzięki przez to będzie nam pracował najszerszy grzbietu. Kolejną rzeczą jest puszczenie mięśni brzucha, zgarbienie pleców i nadmierne przeciążenie odcinka lędźwiowego. Następną rzeczą zadarcie głowy. Bartek to bardzo świetnie pokazał podczas ćwiczenia. Samo mu to wyszło. Oczywiście osłabienie całej taśmy tylnej i oczywiście mięsień najszerszy grzbietu również dużo słabiej może pracować. Innymi takimi błędami to kolanka, dobrze Bartek podpowiada, nie są wkręcone, nie ma stabilności, kończyna dolna, e, niewkręcenie właśnie rąk w sztangę, czyli jej złamanie, nie aktywizujemy przez to ramion, nie są gotowe do pracy. W sumie to tyle. Dziękujemy Państwu serdecznie za uwagi, za uwagę i do zobaczenia w przyszłym odcinku.
Do zobaczenia.